Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mam prawdziwą przyjemność, bo to sama przyjemność przecież, zaprezentować Wam piękny samochód. Samochód ikoniczny, legendarny, auto, które stało się wyznacznikiem, właściwie stworzyło swoją klasę i większość producentów odnosi się teraz już w kategoriach osiągów i prowadzenia swoich samochodów sportowych do tego właśnie auta. Na początku opowiem, to oczywiście Porsche 911, myślę, że nie trzeba go przedstawiać. Na początku pozwólcie, że przytoczę Wam trochę historii 911, skąd to właściwie jest, czemu to się tak nazywa. Później o głównych cechach 997, a na samym końcu opowiem Wam, co to za egzemplarz, skąd jest, w jakim jest stanie. Wiemy, skąd nazwa 911? No pewnie tak, bo to popularna historia, natomiast pozwólcie, że ją przytoczę. Ferdynand Porsche, to oczywiście założyciel marki, postanowił skonstruować pierwszy model 901 w 1964 roku. To miał być następca w ogóle pierwszego auta od Porsche, czyli 356. Miało być bardziej sportowe, bardziej luksusowe. Sam zajął się projektem i nazwał to 901. Okazało się wtedy, że prawa autorskie do tej nazwy dzierży Peugeot, o czym Ferdynand Porsche nie wiedział. Peugeot wniósł skargę, swoje roszczenia do tej nazwy 901, no i Porsche musiało zmienić tą nazwę na 911. Najprostszą drogą było dodanie jedynki pomiędzy dziewiątką i jedynką i tak powstała nazwa, tak ikoniczna dzisiaj wśród aut sportowych 911. Była dziełem przypadku. To jest już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósta generacja 911 pod oznaczeniem 997. Mamy naturalnie 997.1 przed liftingiem i 997.2 po liftingu. W tym modelu Porsche postanowiło powrócić, co bardzo istotne, do charakterystycznych, okrągłych lamp, które od zawsze były jednym z elementów <laughs> wyróżniających 911, ponieważ w poprzednim, czyli 996, lampy były w takim dosyć kontrowersyjnym kształcie i nie każdemu się to podobało. Na całym świecie powstała Liga Oburzonych, fani byli źli na to, że Porsche w tak ekscentryczny sposób zmieniło mordkę tego samochodu i Porsche postanowiło posłuchać fanów, krytyków i zmienić wizerunek tego auta.
No i chyba wyszło na dobre, bo to jedna z najpiękniejszych generacji, jakie powstały. W stosunku do poprzednika samochód również stał się dużo bardziej muskularny. Te tylne błotniki urosły, stały się bardziej wypukłe, wyoblone. W lusterku jadąc widzimy te błotniki z tyłu. Wygląda to fajnie. I oczywiście zmian jest cały szereg. I co ciekawe, ta generacja 997 to jest ostatnia generacja, w której możemy zobaczyć silnik. Zwróćcie uwagę. Tutaj mamy pełen dostęp. Kolejne generacje już mają zupełnie zabudowaną tą przegrodę komory silnika. Mamy oczywiście dostęp do płynu chłodniczego w kolejnych generacjach i tak dalej. Natomiast tutaj jeszcze możemy zobaczyć ten silnik. A silnik w tym samochodzie to coś pięknego. To po prostu legenda skonstruowana przez Hansa Metzgera, o ile dobrze pamiętam. To jest legendarny inżynier Porsche, który również opracował kilka fantastycznych silników, między innymi do Formuły pierwszej. Natomiast jego takim magnus opum życiowym, największym dziełem był właśnie ten silnik. To jest tak zwany Flat Six, popularnie nazywany boxer, czyli silnik ułożony, w którym cylindry są przeciwbieżne do siebie. Boksują się, są ułożone pionowo, jest ich 6 i konstrukcja jest znana przede wszystkim z tego, że jest pancerna. Jest absolutnie pancerna i bardzo wytrzymała. Nikogo nie dziwią te samochody z przebiegami rzędu 150-200 tysięcy kilometrów i tak dalej. Co zazwyczaj w samochodach sportowych jest rzadko spotykane, to tu jest normalne, bo ten silnik jest po prostu fenomenalny, fantastyczny, bardzo wytrzymały. Amerykanie i Anglicy nazywają go bulletproof, <laughs> czyli kuloodporny, bo taki jest. Odmiana, z którą mamy do czynienia, to turbo. Porsche wprowadziło tutaj dwie turbosprężarki o zmiennej geometrii, które praktycznie eliminują nam tak zwaną turbodziurę. Turbodziura była spotykana właśnie w poprzednikach, w 996 między innymi i no, trzeba było nauczyć się jeździć tymi samochodami z tą turbodziurą. W pewnym momencie to turbo się włączało, dając nam dużego kopa. A tutaj, no niezależnie od tego, czy jedziemy 2, 3, z 2, 3 czy 4 tysiącami obrotów, tutaj ta turbodziura praktycznie jest zminimalizowana do bardzo marginalnych wartości.
Właśnie dzięki temu, że Porsche zastosowało dwie turbosprężarki ze zmienną geometrią. To rewolucja w 911. Jeżeli chodzi o moc z tej 3,6-litrowej jednostki boksera, raz jeszcze powtórzę, poezja po prostu jest kapitalna. Mamy 480 koni mechanicznych i napęd na 4 koła. Stały napęd na 4 koła w turbo, który zapewnia nam 4,3 niecałe, według pomiarów to jest nawet 4,2, 4,1 dziesiątych sekundy do setki. To jest naprawdę szybki samochód. To jest bardzo szybki samochód, który jednocześnie dzięki właśnie temu napędowi na 4 koła jest bardzo łatwy, prosty w prowadzeniu. Oczywiście mamy tutaj również idealny rozkład masy, no bo to 911 jest, więc to był taki jedna z cech charakterystycznych 911, idealny rozkład masy, 50 na 50. Czyli 480 koni, 310 km na godzinę prędkość maksymalna, około 4,2 sekundy do setki. To już jest naprawdę, naprawdę szybki sportowy samochód. Do tego automatyczna skrzynia Tiptronic, również bardzo wytrzymała. To może zanim przejdę do omawiania tego egzemplarza, w co jest wyposażony, może jeszcze powiem Wam, jak się tym samochodem jeździ. To jest moja subiektywna opinia, oczywiście nie trzeba się z nią zgadzać, natomiast uważam, że jazda tą oklepaną 911 to jest najbardziej ascetyczne, takie purystyczne doznanie motoryzacyjne, jakie możecie sobie sprezentować. Samochód prowadzi się dokładnie tak, jak z tego byście sobie życzyli. Układ kierowniczy jest bardzo ostry i zaraz za głową <laughs> macie ten silnik boksera, prawie 500 koni mechanicznych, napęd na 4 koła. Ciężko to opisać, ale ten samochód to jest, jazda tym samochodem to jest czysta przyjemność z jazdy. To jest, można by wręcz definiować przyjemność jazdy jako jazdę 911. Mam nadzieję, że nie przesadzam, ale takie jest moje zdanie, taka jest moja opinia. Oczywiście ten egzemplarz to kabriolet, więc mamy miękki, składany materiałowy dach. Zaraz również go złożę, byście Państwo mogli zobaczyć, jak on wygląda. Pytanie, które na pewno się pojawia w głowie i kłębi, czy ten samochód jest twardy? No z reguły tak, 911 są twarde. To są auta o bardzo sztywnym zawieszeniu. Chyba że mamy do czynienia z egzemplarzem wyposażonym w zawieszenie PASM, czyli Porsche Active Stability Management. A tutaj takie zawieszenie, o proszę bardzo, to jest ten przycisk drugi od lewej. Tutaj takie zawieszenie mamy. I To auto potrafi być naprawdę i ten samochód dzięki temu zawieszeniu właśnie ma bardzo dualną naturę. Może być super twardy i będziecie czuć każdy kamyk na drodze, albo może być miękki i komfortowy. Różnica jest kolosalna. To są dwa różne samochody. Jeżeli macie do czynienia z 911 997 z pasm lub bez, to są dwa zupełnie różne auta. W takiej codziennej jeździe wiadomo, że włączamy ten tryb komfortowy i naprawdę jest komfortowo, jest miękko, jest wygodnie. Dla mnie absolutny must have w takim aucie właśnie zawieszenie pasm. On zmienia wszystko. Dalej, z wyposażenia mamy tutaj również hamulce karbonowo-ceramiczne, czyli Porsche Carbon Ceramic Brakes, PCCB, taki jest skrót Porsche. No, hamulce o niesamowitej wydajności, hamulce uważane przez motoryzacyjny świat za jedne z najlepszych w branży. No wiadomo, że to jest tarcza węglowo-ceramiczna, więc żywotność takich hamulcy to jest praktycznie okres życia samochodu. One się nie zużywają, nie ścierają, klocki jedynie podlegają okresowej wymianie. Skuteczność hamowania samochodu na tychże hamulcach jest dużo wyższa niż na stalowych. No i to jest praktycznie jeden z najdroższych dodatków, jakie w tym samochodzie można sobie sprezentować. Ale zanim, bo już przeszedłem do wyposażenia, to może jeszcze kilka słów o tym, skąd jest ten egzemplarz, co to za samochód. To jest samochód krajowy, to jest samochód absolutnie bezwypadkowy, bezkolizyjny. Wiadomo, jak Państwo widzicie, to jest oznaczenie 997 Turbo z napędem na 4 koła. Samochód z 2008 roku z przebiegiem 126 tysięcy kilometrów w stanie, często nadużywane jest to słowo, natomiast ja pozwolę sobie, w stanie kolekcjonerskim. Ten samochód nie posiada żadnej rysy, żadnego otarcia. Gdzieś widziałem jeden odprysk. Gdzieś widziałem jeden odprysk, który chciałbym... Chyba tutaj jest... Tak, jest tutaj na drzwiach. To jest odprysk, który mamy na tym samochodzie. Także krajowy, bezwypadkowy egzemplarz w fenomenalnym stanie. Odkupiliśmy go z kolekcji takich właśnie samochodów razem z Ferrari F360 Spider, które również jest w naszej ofercie, i kilkoma innymi samochodami. Bardzo nieprzypadkowy właściciel i udało nam się to auto nabyć od niego. Po zakupie Zrobiliśmy pełen serwis tak zwany startowy, założyliśmy nowe opony Continental, sprawdziliśmy zawieszenie. W przednim zawieszeniu kilka elementów zostało zmienionych, jakieś łączniki, jakieś gumowe elementy, oczywiście serwis olejowy i tak dalej. Auto jest w stanie 10 na 10, absolutna kolekcjonerka. Kolor lakieru to makadamia brązowy, jeden moim zdaniem z najładniejszych w palecie Porsche. A jeżeli chodzi o wnętrze, w związku z tym, że to jest turbina, popularnie to nazywając, mamy tutaj praktycznie pełne wyposażenie. Mamy rozszerzony pakiet skórzany. Tutaj drzwi, boczki drzwi, deska rozdzielcza, to wszystko pokryte jest tapicerką skórzaną. Mamy fotele sportowe, elektrycznie regulowane w maksymalnej liczbie ustawień. Mamy wspomniane wcześniej zawieszenie aktywne pasm. Mamy również system Sport Chrono Plus z Launch Control, z trybem Sport. Mamy podgrzewane fotele, system nawigacyjny, zmieniarkę. Mamy również tłoczone logo Porsche w zagłówkach. Chyba jest tutaj wszystko, ile dobrze kojarzę. Jest nagłośnienie Bose? Tak, jest również nagłośnienie Bose. Także to jest kompletna specyfikacja wyposażenia. Auto krajowe, bezwypadkowe. Zerknijmy jeszcze do przodu, bo to bagażnik przecież tutaj. <laughs> Ile miejsca? No troszkę jest. O, tutaj pokrywa, akumulator był ładowany. No może pozwolę sobie od razu ją zamontować. I taka jest wanna bagażnika. Co się nam tutaj mieści? Jedna duża walizka, dwie mniejsze. Generalnie nie ma tragedii, spójrzcie sami. Wiadomo, że nie jest to samochód, którym można jechać na zakupy do nie wiem, Ikei. Natomiast na jakiś weekendowy wypad we dwoje spokojnie myślę, że nam tutaj miejsca wystarczy. Porsche Navigation System. To co, składamy dach? Zobaczmy, jak będzie prezentować się ze złożonym dachem. O ile dobrze pamiętam, jest możliwość zrobienia tego z kluczyka. Kluczyki naturalnie mamy dwa, ale upewnijmy się. Tak jest.
Złożone. Proszę bardzo. Tak prezentuje się 911 997 Turbo ze złożonym dachem. Aj, piękny samochód. To jest <laughs> jeden z najbardziej seksownych samochodów sportowych w historii, w dziejach. Miękki dach oczywiście jest bardzo szczelny, posiada świetną izolację i samochodem tym można się poruszać przez większość roku. Spokojnie wiosna, lato to naturalne, jesień, a nawet zima, mamy napęd na 4 koła, więc jeżeli jakiś zapaleniec, fanatyk postanowi sprezentować sobie koła zimowe, również można. Mamy tutaj napęd na 4 koła, więc ona sobie spokojnie, spokojnie poradzi. Odpalamy. Przebieg 126 tysięcy kilometrów. Wnętrze jest w stanie dokładnie takim samym jak całe nadwozie i karoseria samochodu. Absolutnie idealne. Tutaj nie ma żadnych przetarć, żadnych otarć, żadnych pęknięć. Te plastiki, przyciski, które tak często bywają wytarte w tych samochodach, zmęczone, zniszczone. Tutaj to wszystko jest idealne. Kierownica nie jest wytarta, wszystkie te przełączniki, boczki drzwi. Spójrzmy jeszcze na fotel. Boczek fotela dokładnie tak samo. To newralgiczne miejsce, które zazwyczaj jest zniszczone, zużyte, tutaj również jest w stanie idealnym. Naturalnie to czteroosobowy samochód, ale umówmy się, te fotele z tyłu raczej służą jako fotele dla albo osób bardzo niskorosłych, albo dla dzieci lub na zakupy. To również dobre <laughs> miejsce na bagaż.
Głównymi konkurentami 911 997 Turbo jest Audi R8, Ferrari F430, Aston Martin DB9. Moim zdaniem ten samochód jest najmniej ostentacyjny z nich wszystkich. Wiadomo, R8 czy Aston DB9 to są już samochody bardzo mocno krzyczące, że są tymi samochodami sportowymi, bardzo ostentacyjne, a 911 jest najbardziej stonowanym z tych samochodów, a moim zdaniem również dającym najwięcej frajdy z jazdy. Ponadto na tle konkurentów wypada również najlepiej, jeżeli chodzi o kwestię niezawodności, bezawaryjności. Zazwyczaj nie spotkacie w 430 R8 z przebiegiem rzędu 100-150 tysięcy, a 911 997 owszem. I zdarza się to dosyć, no chociażby ten egzemplarz, mimo przebiegu 120 tysięcy, jest w idealnym stanie. I na to składają się dwa czynniki. To, że te auta są po prostu dobre, są zrobione pieczołowicie, perfekcyjnie, są bezawaryjne. Ten silnik jest kapitalną konstrukcją. A drugą kwestią jest to, że to jest auto sportowe, którym się chce jeździć. To jest samochód sportowy, którego możecie używać jako daily, który jest bardzo przyjazny, którym możecie dojeżdżać codziennie do pracy i nie będzie to stanowić dla Was problemu, nie będzie męczące. F430 <laughs> gwarantuję Wam, to oczywiście fantastyczny samochód, ale gwarantuję Wam, że po 2 tygodniach dojazdu do pracy będziecie mieć jej dość. R8 pierwszej generacji to samo. Ten samochód jest z innej bajki. To auto, które jest bezawaryjne, jest bardzo komfortowe z tym zawieszeniem pasm i które sprawia mnóstwo, mnóstwo przyjemności i frajdy z jazdy. To jest najważniejsze odczucie, które towarzyszy Wam jadąc tym samochodem. I aspektem, który chciałbym poruszyć na samym końcu, jest również trzymanie wartości tych samochodów. Jak wiadomo, wśród samochodów sportowych jednym z najlepiej trzymających wartość modeli jest właśnie 911. Deprecjacja wartości tych samochodów jest bardzo niska i te auta po nawet długim czasie są stosunkowo dużo warte na tle konkurencji, która jest warta jedynie ułamek tego, co właśnie 911. Jeżeli chcecie, żeby wasz egzemplarz trzymał wartość jak najlepiej i oprócz tego, że kupicie samochód Dream Car, którym będziecie jeździć, będziecie czerpać z tego radość, by jeszcze był lokatą kapitału, warto pamiętać, że takie samochody muszą być w świetnych specyfikacjach. Tutaj mamy 997 Turbo, czyli praktycznie topową odmianę, w maksymalnym wyposażeniu, z hamulcami ceramicznymi, aktywnym zawieszeniem Sport Chrono Plus, krajowe, bezwypadkowe Z książką serwisową, dwoma kluczami, po serwisie. Więc taki samochód myślę, że będzie doskonałą ozdobą dla każdej kolekcji i spełnieniem marzeń każdego z entuzjastów motoryzacji. Bo umówmy się, <laughs> kto z nas nie marzył choć raz o 911? A nie wie, co to przyjemność z jazdy ten, kto nie miał okazji takim samochodem jeździć. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że nie zanudziłem i <laughs> że informacje, które przekazałem, przekazałem w sposób klarowny. Jeżeli pojawiły się jakieś błędy językowe, wybaczcie, to trema, nie jestem profesjonalnym dziennikarzem motoryzacyjnym. Serdecznie pozdrawiam i dziękuję Wam za uwagę. Cześć!